Druga generacja antystresowej zapalniczki dojrzewała w trzech krokach. Pierwsza wersja była pozbawiona suwaka na tylnej ściance, ale za to fidget od początku posiadał otwór bezpieczeństwa, jakkolwiek to brzmi. Służy on do wypychania pokrętła, gdyby to zapadło się przy wciśnięciu go na odwrót. To, co należało jednak poprawić, to klapka. Miała tylko jeden magnes. Miał on zapewniać domykanie zapalniczki i choć wykorzystanie magnesu z pokrętła było dobrym posunięciem, to oddziaływanie jest tutaj za słabe, a połączenie niepewne. Żeby nie zmieniać szerokości korpusu, wykorzystałem obecność magnesów pełniących oś obrotu i w pokrywie umieściłem do pary T w identycznej orientacji, dzięki czemu otwory na magnesy mają zamiast 5 szerokość 3 mm. Zmienił się też detal, który usprawnia zamykanie klapki. W tym miejscu zaokrąglenie zastąpiłem fazą, co wzmacnia domknięcie, tak jak to się dzieje przy pełnym otwarciu. Druga wersja dostała też suwak z uwagi na poczucie zmarnowanego miejsca. Korpus mógłby być dowolnie długi lub krótki, bo w zasadzie wcześniej w tym fragmencie nic ciekawego się nie działo. W trzeciej wersji szyna suwaka została nieco poszerzona i ten standard będę musiał zaktualizować także w innych projektach, bo ułatwia on drukowanie małych elementów i mechanizm sprawuje się znacznie lepiej. Zmieniłem też kształt wycięcia do podważania klapki palcem, rozciągając je na boczne ścianki. Dzięki temu kompulsywna zabawa z nawiasem jest niezakłócona nadmiernie gładką powierzchnią.